Słyszałem, że Instytut Geofizyki w ramach projektu EduScience przygotował kolejne atrakcje dla nauczycieli z różnych miast w Polsce.
Dokładnie tak. Specjalnie dla nauczycieli wszystkich czterech etapów edukacyjnych organizujemy regionalne szkoły dobrych praktyk edukacyjnych. W ośmiu miejscowościach w Polsce w, od kwietnia do maja będziemy spotykać się z nauczycielami i w formie warsztatowej opowiadać im o tym, jak skutecznie uczyć w ramach przedmiotów matematyczno-przyrodniczych.
No właśnie, warsztaty to jest dość przyjemny, przyjemny sposób przekazywania wiedzy, ponieważ wszyscy są zaangażowani, aktywni, a z tego co wiem, również tematy są ciekawe. Będziemy chcieli przede wszystkim zaprosić Państwa i pokazać, podzielić się naszymi doświadczeniami z tego, jak atrakcyjnie i w ciekawy sposób prowadzić lekcje. Będziemy wykorzystywać zarówno e, najnowsze e, technologie cyfrowe i zasoby, które są dostępne w internecie, jak również y, tradycyjne doświadczenia, y, o których troszeczkę czasami w szkołach już teraz zapominamy. Y, będziemy także y, pokazywać, jak skutecznie uczyć w oparciu o diagnozę potencjału człowieka, a także z tego co wiem, będą warsztaty psychologiczne.
Tak, warsztaty psychologii pozytywnej dotyczące takiej skutecznej komunikacji z uczniem, ale również z uwzględnieniem aspektu płci i jakby pokazujące, że można uczyć skutecznie nauk matematyczno-przyrodniczych niezależnie od płci, a wydobywać z uczniów talenty i zainteresowania, tak żeby faktycznie skutecznie zachęcić ich do tych przedmiotów.
Wiemy też, że mamy zaprzyjaźnione, zaprzyjaźnione projekty i będziemy chcieli także zaprezentować i zaprosiliśmy ich na te warsztaty.
Tak jest. W ramach rozszerzenia tej oferty dla Państwa zaprosiliśmy między innymi eTwinning, Archipelag Matematyki, e-doświadczenia w fizyce czy projekt Scientix. I te projekty będą prezentować ofertę dla nauczycieli, dzięki czemu nauczyciele będą mogli w przyszłości skutecznie z tego korzystać.
No ale oczywiście najwięcej czasu poświęcimy, yy, dzieląc się z Państwem tym, co osiągnęliśmy w naszym projekcie i między innymi ja będę miał przyjemność poprowadzić dla Państwa warsztaty z obsługi platformy e-learningowej, która zawiera mnóstwo materiałów, narzędzi interaktywnych i myślę, że dla nauczyciela na, w zasadzie z, z różnymi umiejętnościami I T myślę, że, że znajdzie się coś wartościowego, do, które, co będą Państwo mogli zastosować na swoich lekcjach.
A jesteśmy przekonani, że forma warsztatowa jest taką bardzo atrakcyjną formą aktywnego współdziałania i zdobywania wiedzy. Do tej pory realizowaliśmy różne wydarzenia, konferencje, prelekcje, ale warsztaty po raz pierwszy mamy nadzieję, że będą dla Państwa bardzo przydatne i serdecznie na nie zapraszamy.
Zapraszam.
Zapraszamy na warsztaty!